Ale moi drodzy widzowie, dzisiaj właśnie będzie teoria co dalej w One Piece, bo jednak no lubię One Piece'a i ja nie przestanę go po prostu czytać, jak ja mówiłem w następnym odcinku, w tamtym odcinku. No to po pierwsze, no to uważam, że po Elbafie będzie w Lodestar znalezienie tego mężczyzny naznaczonego płomieniami. Ile on ma maców? No. Uważam, że będzie znalezienie najpierw człowieka naznaczonego płomieniami, później ci Yonko się spotkają w tym Lodestar wszyscy no i tam będą walczyć na przykład Cross Guild, Shanks, Czarnobrody, Marynarka, tacy jak Akainu i Kobe. Akainu będzie walczył z Luffym. Wiem, że wiele osób uważa inaczej, że będzie to walka bardziej Sabo, ale jednak no to Luffy był przy tym, jak Akainu zabił Ace'a i to Luffy powinien jednak mu porządnie walnąć. Myślę, że będzie też jakiś sojusz, na przykład albo Kobe i Luffy versus Czarnobrody, albo Shanks i Luffy versus Czarnobrody. Tak też może być zawsze, mówię sobie. Czemu to w śmieciach jest? Wiemy również, że najprawdopodobniej tam w tym Lodestar będzie walka po prostu o ostatniego poneglifa. Czemu Buggy tam przybędzie, jak nie ma żadnego poneglifa? Dlatego, że dzięki tego ostatniego na przykład inni nie będą mogli go mieć, coś takiego. Myślę, że dostaniemy w końcu tam backstory Mihawka, Akainu, no i Shanks versus Czarnobrody. Myślę, że dostaniemy, ale Akainu to będzie gdzieś 3-4 rozdziałowe ewentualnie, a Shanks versus Czarnobrody będzie najwyżej jednorozdziałowe. Maksymalnie dwu, bo nie sądzę, żeby to były super długie backstory. Mihawka może mieć trochę więcej, ale ten wątek myślę, że będzie skupiał się głównie na takich walkach między imperatorów mórz, bo ostatnio mamy same walki właśnie ze światowym rządem, no to teraz będziemy mieli trochę właśnie z Yonko. No i myślę, że później Vivi zostanie porwana. Nie, One Piece nie będzie powodem, dla którego się wojna skończy. Wyszukajcie sobie w internecie wywiad z Ayamą Ody, który był gdzieś pod koniec Wano, w którym Oda powiedział, że One Piece zawsze wyobraża sobie zakończenie One Piece'a jako te, w którym w końcu Luffy znajdzie One Piece'a.
A tamten, który rzekomo wyciekł ending, to wiecie, tak jest na przykład, że wiecie, na jeden dzień macie na przykład, mówicie, o, to jest fajne, ale na przykład, o, to jest jeszcze lepsze. No i tak samo mogło być w przypadku Ody, że po prostu zmienił to zakończenie po pierwsze dlatego, że chciał, żeby było satysfakcjonujące, a po drugie bardziej mu wydawało się, że fajniejsze będzie to. Na przykład na początku samego One Piece'a. Kurde. Co za gnom. Na początku samego One Piece'a zakończenie by miało być walką, historia miała być po prostu walką między czterema cesarzami mórz, która faktycznie miała się skończyć 5 lat. Ale ostatecznie inaczej się stało i do gdzieś Wano mieliśmy właśnie chyba te pierwotne zakończenie Ody pokazane, to znaczy części z nich, bo oczywiście nie pozostało z nich aż tak dużo. O Boże, no dobra. One Piece po prostu nie będzie powodem, dla którego wojna się zacznie. Vivi będzie tym powodem. Bo nawet jeśli Luffy tam się dowie tej historii, to po co on ma jechać do tej Mary Geoisy? Luffy, no, nie jest takim typem bohatera, że o, dowiedziałem się historii, okej. On po pierwsze na Wano pojechał, żeby pokonać Kaido nie dlatego, że go tam poprosili, czy tam sojusz razem stworzyli, tylko dlatego, że po pierwsze Kinemon był jego przyjacielem, a po drugie chciał strącić Yonko, czyli ułatwić sobie tak jakby drogę do króla piratów, no. No i mu się to udało, a tam to dowie się historii One Piece'a, no i tyle, no i może zareagować tak jak Roger, okej, dowiedziałem się, dobra. Myślę, że to Vivi będzie tym powodem, bo jednak świadomy rząd poluje na Vivi i mu pożąda Vivi, no i po prostu zabiorą ją, a jako że Luffy jest przyjacielem Vivi, to będzie chciał ją uratować. Wierzę w ten scenariusz bardziej niż przez to, że pozna historię świata, nagle będzie chciał ratować cały świat. Luffy nie jest bohaterem. I sam to powiedział.
Mała już śmierć, tego pięknego
A myślę, że finałowa wojna, czyli Mary Geoise Arc, będzie bardziej taką, wiecie, bitwą wszystkich piratów, wszystkich marynarzy versus światowy rząd. Skoro w Egghead mieliśmy chaos tylko przez 5 Gorosei, a w Elbaf przez trzech świętych rycerzy, przez dwóch świętych rycerzy razem z Imu, to jeśli będzie Imu, święci rycerze wszyscy, pięciu starszych, jeszcze boskie ostrza, to jeszcze armia Dumi Rewersji Imu, to jak epicką, jak bardzo ogromny będzie ten ark.
Okazało się, że Jeszcze zapieprzyliśmy mojego Przygodę.
Kurde, nie mam maców, nie widziałem. No sorry widzowie, ale mi się po prostu nie chciało już, no.
Niestety musieliśmy zostawić.
Dobra. No i jakie mogą być walki właśnie w Mary Geoise Arc? No myślę, że walki to po pierwsze Luffy, Czarnobrody, Shanks, Dragon, no i głównie ci najwięksi piraci versus Imu na początku. Później to będzie trochę się rozmnoży, że na przykład będą walczyć z Gorosei. Myślę, że Dragon z Garlingiem będzie walczył, Shanks Shamrocka pokona, powstrzyma. I myślę, że rewolucjonaliści tacy jak Sabo będą walczyć z boskimi rycerzami i opanują haki królewskie i mogą zniszczyć świętych rycerzy. Pięciu starszych będzie walczyło, na przykład może jeden z pięciu starszych z Lokim, ale później tak z każdym, jak wiemy, że Imu odczuwa cenę za kontrakt, to nie jestem fanem, że Imu wchłonie ich tak jak w Bleachu, po pierwsze to już było, a po drugie, no uważam, że Imu czerpie z ich haki, z ich mocy. I myślę, że jak zabijemy wszystkich świętych rycerzy i wszystkich Gorosei, czyli tych 15 osób, to po prostu Imu stanie się słabszy, bo już raz stracił część swojej duszy w Haraldzie, bo myślę, że Imu po prostu oddaje tam duszę, więc no najprawdopodobniej jak zabijemy ich wszystkich, to Imu osłabnie i po prostu będzie dało się go pokonać skombinowanym wielkim atakiem, albo po prostu Luffy go wtedy zniszczy, albo wszyscy po prostu go zaatakują. Myślę, jestem fanem bardziej, że Luffy go wtedy zniszczy, widzowie. A co dalej na Elbaf? No, Elbaf to myślę, że będzie dalej. No, najpierw Zoro będzie walczył z Zoro i Brogim. Ludzie myślą, że też Sanji, ale Oda powiedział, że najszybsze tempo One Piece'a. To ja bym się nie zdziwił, jakby w następnym rozdziale Dory i Brogy zostali pokonani. Nie zdziwiłbym się tego, jakby Zoro tam walczył z nimi we dwóch i ich pokonał szybko, bo ten plan Zoro coś musi znaczyć.
Uważam, że Zoro jest teraz o wiele silniejszy. Nie będzie się już patyczkował tak jak z Lucci Cim i po prostu no ich pokona. Myślę, że albo w jednym, albo w paru chapterach coś stanie, ale to prawdopodobne, że w jednym, bo Zoro musi też z Killingamem walczyć. Myślę, że Zoro nie zabije Killingama i święci rycerze nie polegną. Jedynie Sommers mógłby polec, bo on jest ogólnie słaby, ale raczej Sommers nie polegnie. Myślę, że Gunko przez zniszczenie znaku to kontrakt się z Imu zniszczy i mu to zaboli. I mu znowu stanie się słabszy, ale nie na tyle, żeby jeszcze osłabnąć nie wiadomo jak. Chociaż jeśli Gunko ma znak otchłani samej, no to wtedy cena za jej kontrakt dla Imu musiała być ogromna.
Nie, całą noc się ładowało. No ładowało, po prostu wykończyłem ci telefon. Czyli na tym telefonie całego rana. Tymek i od ciebie.
Dobra, widzowie, do zobaczenia, ściskam. Pa, pa!
Chłopie, wiem o tym.